Witajcie w nowym odcinku. W tym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak nie złowić karpia. Zapraszam do oglądania. Wstęp był oczywiście taki troszeczkę przewrotny, od razu muszę się Wam wytłumaczyć. Jesteśmy na jednej z wód okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Tarnowie. No i tutaj w naszym okręgu mamy taką troszeczkę bolączkę, że w zasadzie zszedł lód i jak człowiek sobie pomyśli o tym, jakie ryby zazwyczaj łowi się tuż po zejściu lodu, to są jakieś płotki, jakieś pojedyncze leszczyki. Natomiast u nas w okręgu praktycznie <laughs> wszyscy ruszyli, żeby połowić karpie, no bo w zasadzie to są ryby, które tutaj jest złowić chyba najłatwiej. No ja pomyślałem sobie, że pójdę troszeczkę pod prąd i wybiorę się na łowisko, na którym postaram się nie złowić karpia, a moim celem będą dzisiaj leszcze. Jesteśmy dzisiaj na wodzie, która jest administrowana przez koło Polskiego Związku Wędkarskiego w Tuchowie. To jest jeden z czterech zbiorników, na którym nagrywaliśmy już chyba dwa filmy. Wybraliśmy ten zbiornik nieprzypadkowo. Po pierwsze dlatego, że jest to zbiornik niewielki, czyli teraz w zasadzie 2 dni po zejściu lodu na tak niedużej powierzchni powinniśmy dość łatwo znaleźć sobie rybę, a nawet jeśli jej nie znajdziemy od razu, no to jest szansa, że ona gdzieś tutaj migrując po tym niewielkim obszarze prędzej czy później wpłynie w nasze pole łowienia. A drugi powód jest taki, że kręcąc tutaj film o łowieniu na metodę karpi, udawało nam się jakby przy okazji złowić kilka leszczy. To były takie fajne rybki w okolicy kilograma i wydaje mi się, że dzisiaj, jeśli spróbujemy podejść do tematu łowiąc na klasyka, to po pierwsze wyeliminujemy karpie, a po drugie być może skutecznie uda nam się dobrać do tych ryb, do leszczy. No i poza tym jest jeszcze taka generalna sprawa, że chciałem Wam pokazać łowisko i powiedzieć o tym, że wystarczy trochę chęci, żeby zrobić sobie naprawdę bardzo fajną sportową wodę, na której można sobie bardzo przyjemnie połowić, co mam nadzieję dzisiaj uda nam się potwierdzić. No i jeszcze podkreślę, że to jest łowisko no kill, także no bardzo dobrze, że takie łowiska powstają i my wędkarze mamy okazję po prostu połowić sobie na wodach, w których jest szansa łowić fajne ryby. Dobra, tyle tytułem wstępu. <clears throat> Teraz pokażę Wam towar, który przygotuję sobie do wędkowania, no i szybciutko przejdziemy do łowienia.
Za moment będziemy przechodzić do wstępnego nęcenia, jednak zanim o nęceniu kilka słów o miejscu, które wybrałem do wędkowania. Więc jesteśmy w zasadzie drugi dzień po zejściu lodu tutaj z tego zbiornika. Ciężko mówić, żeby tutaj jakieś strefy tego niewielkiego zbiornika były cieplejsze bądź chłodniejsze. W każdym razie mamy dzisiaj w sumie słoneczny dzień, więc pomyślałem sobie, że wybiorę sobie płytszy fragment zbiornika. Tutaj akurat przede mną rozciąga się taka nieco głębsza rynna, mniej więcej głęboka na 2, może 2,5 metra i dno wychodzi w kierunku wyspy. Przy wyspie jest już bardzo płytko. Pomyślałem sobie, że ja postaram się zbliżyć do tej wyspy, może nie powiedzmy na <laughs> jakąś minimalną odległość, ale będę łowił około metra od wyspy, czyli w stosunkowo dość płytkiej wodzie. I może dzisiaj w miarę tego, jak to słońce będzie wychodzić coraz wyżej, ta woda będzie się troszeczkę ogrzewać, ale to jest tylko taki mój pomysł na to wędkowanie. Jeśli chodzi o sam towar, który wrzucę do wody, no to towar nie będzie specjalnie bogaty, przynajmniej na początku, no bo nie wiem, czego się spodziewać. Może być tak, że moim celem będą dzisiaj 2, może 3 leszcze i tutaj jakieś bardzo obfite zatowarowanie łowiska byłoby błędem, ale gdyby się okazało, że tych ryb będzie im przybywać, no to będziemy starali się dorzucać rybom coraz więcej towaru. Jestem na to gotowy, mam rozłożoną wędkę do takiego grubego nęcenia dużym koszyczkiem. Natomiast ja na wstępie zanęcę tylko i wyłącznie koszyczkiem, który będę łowił. Na wstęp podam około 10, może 12 tego typu koszyczków. I w tych koszyczkach podam towar, który no, będzie taki, jak widzicie tutaj na filmie. Jest to towar ciemny, niezbyt bogaty. Składa się na niego 4 części gliny. To jest mieszanka gliny Competition z gliną Argile, czyli dość lekka glina, łowimy na płytkim łowisku, tutaj nie ma potrzeby jakoś tego specjalnie kleić, dociążać, nie ma tutaj żadnego dryfu. Więc mamy lekką glinę i do tego mamy niewielką ilość zanęty. Tutaj stosunek gliny do zanęty to jest 4 do 1, przy czym użyłem dzisiaj zanętę troszeczkę bardziej pracującą. Zanęty nie dałem dużo, ale zrobiłem ją w taki sposób, że ona bardzo mocno buzuje. To jest typowo płociowa zanęta. Ta zanęta ma za zadanie nie tyle karmić czy utrzymywać ryby w łowisku, co zachęcić ją pracą, zachęcić te ryby pracą, czyli będziemy mieli taką zanętę bardzo mocno pracującą, która jeśli te ryby będą się gdzieś kręcić tutaj w pobliżu tego pola łowienia, no to powinny się tam zameldować i kiedy się już zameldują, to w łowisku powinny je przytrzymać pozostałe części zanęty, czy mieszanki zanętowej, które podam na wstępie, czyli robactwo. Przede wszystkim robaki ochotkowate.
czyli Jokers i gruba ochotka haczykowa. Przy czym tej ochotki dałem tutaj niewiele, no dosłownie może 30 ml, ale pomimo tego ona w całej tej mieszance jest zaznaczona. Tam pewnie po takim wstępnym nęceniu będzie 30, może 40 larw na dnie. Jokersa dałem około 75 ml, no i tego Jokersa już tutaj wyraźnie widać w tej mieszance zanętowej. No i dodałem też pojedyncze larwy, czy pojedyncze kasterki. To jest taki dodatek, który ma, no powiedzmy, jeszcze pogrubić nam tą rybę, tak? Jeśli ona się pojawi w łowisku, no to dobrze by było, żeby te leszczyki miały przy czym żerować. No ten stół nie może być za ubogi, no bo one się pojawią i odpłyną. Także na wstępie podam towar tylko i wyłącznie małym koszykiem i będę obserwował, jak będzie się rozwijać to dzisiejsze wędkowanie. Jeśli będziemy mieli pojedyncze brania, no to będę się starał łowić bardzo oszczędnie. Natomiast gdyby się okazało, że będziemy mieli dobre brania, nie wiem, będziemy mieli 8, 10 ryb na liczniku, no to wtedy być może nawet pokuszę się o takie troszkę grubsze zatowarowanie łowiska i zobaczymy, może te ryby się nawet jeszcze bardziej rozkręcą. Będę dzisiaj nęcił małym koszykiem, też z tego powodu, żeby nie stworzyć takiego zaobfitego placu do wędkowania. Będę starał się położyć kilkanaście tego typu koszyków, żeby stworzyć no, jakieś powiedzmy takie placuszki. Nie łowimy daleko, bo 37 metrów od brzegu, więc jestem w stanie bardzo precyzyjnie zanęcić tego typu koszykiem. Także no, tak postanowiłem, że raczej na wstępie podam niewiele towaru, raczej koszyczkiem do łowienia. No i będę obserwował, jak się rozwija ta sesja, ewentualnie wspomagał się dużą szklanką. Dobra, tyle. Nęcimy, no i czekamy na pierwsze brania. No i pierwszą rybę gdzieś mniej więcej po 15 minutach od zanęcenia. Raczej niewielką rybkę. No już tam było widać, że jakieś ryby kręcą się w polu łowienia, bo miałem obcierki co pewien czas. No i teraz miałem bardzo ładne, takie dość mocne branie. No i jest chyba pierwszy leszczyk dzisiaj. No to raczej nie będzie żaden bardzo duży okaz, ale jest. Każda ryba cieszy. Teraz na 40. No taki chlapaczek.
Pierwsza rybka dzisiaj, taki około 15, może 20 cm leszczyk. No i co, czekamy na większe. Na pewno są tutaj. Zobaczymy tylko, czy się uda je dzisiaj skusić. Akurat miałem Wam mówić, że nic się nie dzieje i miałem teraz branie. W każdym razie łowimy już praktycznie godzinę i po tej godzinie moim zdaniem już jak na dłoni widać, czy to nęcenie, które zrobiliśmy na wstępie, ono jest w porządku. Jasne, ono było w porządku, kiedy naszym celem było uniknięcie brań karpi, które tutaj pływają. Postanowiłem, że podam ubogo. I faktycznie karpi w polu łowienia nie mamy, ale zamiast tych takich większych, około 30 cm leszczy, mieliśmy brania takich chlapaczków, dłoniaczków, rybek za 150, może 200 gramów. W każdym razie, o, jeszcze teraz w ogóle mamy rybę, było branie, ale ryba stała nam po tym braniu praktycznie w bezruchu. Natomiast co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć to, że o ile po tym wstępnym nęceniu, kiedy było jeszcze troszeczkę więcej tego towaru na dnie, mieliśmy jakieś brania, jakieś obcierki, coś się działo, no to teraz przez tych ostatnich 25 minut naprawdę z braniami było no słabo. Nie licząc teraz tej ryby, którą złowiłem. No i zobaczcie, to jest niewielki leszczyk. Rybka taka około 15 cm. Pokażę Wam też zestaw, bo to jest dość istotne. Najpierw wypniemy sobie rybę. Widzicie, te brania są anemiczne, jakieś pojedyncze potrącenie. O, taka niewielka rybka. Jakieś pojedyncze potrącenie i te ryby zostawiają przynętę i stoją w miejscu. W każdym razie na początku zaczynałem łowić troszeczkę większym koszykiem. Tego towaru do wody trafiało więcej. Wydawało mi się, że być może jest go za dużo, dlatego te brania siadają. No, łowiłem takim hex-meshem. No i pomyślałem sobie, że przejdę na mniejszy koszyczek, zaczęło wiać, więc zacząłem łowić troszeczkę mniejszym open windowem. Do tego open windowa trafiało jeszcze mniej towaru. No i powiedzmy po 20-25 minutach łowienia, no praktycznie brania całkowicie zanikły. No to świadczy o tym, że towaru, który trafił do wody, było zdecydowanie za mało, żeby jakby utrzymać dłużej te ryby i żeby w ogóle trafiać większe ryby. No bo mówię, łowimy mniejsze leszczyki, więc teraz zanęcę sobie troszeczkę grubiej łowisko, wrzucę około Myślę, 5 takich dużych szklanek do wody. Tworzę sobie większy dywan. Tutaj jest już zdecydowanie więcej jokersa. Widzicie, no jest go naprawdę dość dużo. No i mam nadzieję, że w takim bardziej obfitym polu łowienia ustawią nam się troszeczkę większe leszcze. No o tym, czy na pewno, to przekonamy się za moment. W każdym razie podam tam idealnie, podam tam myślę 5 tego typu koszyków. Zobaczcie, gdzie podaję zestaw. Jakieś 15 metrów dalej niż łowiłem pierwotnie. No, oczywiście jest to spowodowane tym, że to obfite donęcenie, które myślałem, że pomoże w dzisiejszym łowieniu, no to niestety zamiast pomóc, to całkowicie zepsuło to moje pierwotne pole łowienia. Po tym takim obfitym donęcaniu szklankami praktycznie tamto łowisko zamarło. Nie miałem tam przez praktycznie 45 minut żadnego brania. Także jeśli często pytacie o to, kiedy poznać, że łowisko jest niedonęcone lub przenęcone, no to jest ono przenęcone w takiej sytuacji jak teraz. Gdy wykonamy obfite donęcanie i zamiast poprawy brań mamy już totalną kaplicę. Także o tym łowieniu pod wyspą zapominamy. Przerzuciłem się teraz na 55 metrów. Buduję sobie nowe pole łowienia. Na razie podałem tam 3 koszyczki, tak bardzo powiedziałbym oszczędnie, troszeczkę jokersa, niewiele hakówki, dosłownie pojedyncze kastery. No i w czwartym rzucie miałem jakieś takie delikatne przygięcie, jakieś obcierki, ale to wygląda tak, że ryba po prostu podpływa pod przynętę. Nie wiem, albo gdzieś tam krąży dookoła towaru, albo próbuje tą przynętę zassać, ale czuje jakieś opory i nie może tej przynęty po prostu pobrać. Mamy teraz haczyk numer 20, już wydaje mi się dość niewielki, na przyponie 0,10. Także nie jest to jakoś tam mega, powiedziałbym, toporny zestaw. Może problemem być szczytówka, bo łowię dzisiaj kijem ze szczytówką 0,75 uncji. No i przy tych delikatnych braniach być może te ryby wyczuwają opór. No nie wiem, spróbuję jeszcze przerzucić kilka razy. Jeśli nie będę miał jakichś wyraźnych brań, będę się starał jak najmocniej wycieniać. Być może zejdę do haczyków numer 22, popróbuję z żyłkami 0,8, 0,7 mm. No nic innego na ten moment mi nie przychodzi do głowy.
Wreszcie mamy po bardzo długiej przerwie leszczyka. Powiem wam za moment, w czym był problem. Zobaczcie sobie najpierw na przypon. 0,07 mm i taki haczyk. 22. Chyba najmniejszy, jaki mam, jaki miałem ze sobą dzisiaj. I dopiero przy takim układzie miałem pierwsze pewne branie. Wcześniej cały czas miałem jakieś obcierki, szarpnięcia, popuszczenia i tak dalej, i tak dalej. Czyli widać, że te ryby były, no ale niestety przeszkadzał im zestaw. Nawet łowiąc na zupełnie luźnej plecionce, nie byłem w stanie po prostu sprowokować ryby do brania. Także widać tutaj, jak wiele znaczy dobry zestaw. O, haczyk wytrzymał jedno branie. Tutaj rozgiął się przy wypinaniu. No ale pomimo tego mamy troszeczkę większą rybkę, także cel został osiągnięty. Natomiast łowienie jest dzisiaj, jak widać, ekstremalnie trudne. Ale nie ma się co dziwić, 2 dni po zejściu lodu, także te ryby jeszcze naprawdę są bardzo, bardzo ostrożne. No, będziemy kończyć dzisiejsze wędkowanie. Chcieliśmy dla Was nagrać jeszcze ostatnie branie, ale miałem jakieś delikatne potrącenia i chyba w tym momencie mam pusty haczyk. No w każdym razie sesję mieliśmy dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo fajną. No i co, wypadałoby ją w jakiś sposób podsumować. Było dzisiaj kilka istotnych rzeczy, które się tutaj dzisiaj wydarzyły nad wodą. To, jak to wędkowanie wyglądało, no to mogliście zobaczyć na filmie. Na początku nęcenie koszykiem, którym łowiłem, kilka brań, te brania siadają. Pomyślałem sobie, że widocznie skończył się towar. Okazało się, że było dokładnie odwrotnie. Przetowarowałem sobie łowisko.
No i niestety musiałem się przerzucić na dłuższy dystans i finalnie kończyłem łowić tak jak teraz dzisiaj z 50 metra. No, dobra. Udało się wyjąć haczyk. No i na tym 50 metrze udało mi się dobrać do ryb, przy czym nie było to takie proste, bo okazało się, że pomimo tego, że ryby są w polu łowienia, to one nie są jakoś bardzo skore do współpracy. No, objawiało się to tym, że miałem sporo, sporo brań, natomiast miałem problemy z pozacinaniem tych brań. Ryby po prostu pobierały przynętę, miałem delikatną sygnalizację na szczytówce, delikatne przygięcia i dalej ryba zostawiała ten haczyk, czy wypluwała go, a ja nie byłem w stanie wykonać skutecznego zacięcia. No i w trakcie dzisiejszego wędkowania starałem się tak modyfikować zestaw, żeby wpasować się w upodobania tych ryb. No i ten zestaw chciałbym Wam teraz pokazać, bo wydaje mi się, że to była bardzo istotna rzecz, jeśli chodzi o skuteczność dzisiejszego łowienia. Przede wszystkim w trakcie łowienia cały czas starałem się maksymalnie wycienić, maksymalnie odchudzić zestaw, z którego korzystałem. No i takim najważniejszym elementem zestawu to jest haczyk. Łowiłem dzisiaj naprawdę niewielkim haczykiem i to miało znaczenie. Dzisiaj najlepszym haczykiem był ten haczyk, który teraz widzicie, to jest Kamasan W512 w rozmiarze 22. Niewielki, lekki haczyk, na który zakładałem stosunkowo dużą przynętę w postaci 3 bądź 4 ochotek. No i ten haczyk był zawiązany na nie za długim przyponie, to jest przypon 50 cm z żyłki 0,08 mm, czyli z żyłki bardzo delikatnej. Ponieważ łowiłem na ochotkę i chciałem, żeby ten zestaw był jak najlżejszy, pomiędzy skrętką a przyponem nie stosowałem żadnego łącznika. Tutaj mamy zwykłe łączenie pętla w pętlę. No i to było takie łączenie, które miało możliwie jak najbardziej zminimalizować opory, które może mieć ryba w trakcie pobierania przynęty. Później mamy przypon strzałowy. Ten przypon strzałowy nie jest długi, on ma około 1,5 metra, także jest to niedługa strzałóweczka. Na końcu skrętki mamy stoperek, o który opiera się featherlink. No i tutaj też taka ciekawa rzecz, to jest featherlink wykonany przeze mnie z plecionki. Też zrobiłem go tutaj w trakcie wędkowania. Chodziło o to, żeby możliwie jak najbardziej odchudzić ten zestaw. Ten featherlink jest miękki, jest na pewno lżejszy niż featherlink wykonany z fluorokarbonu, więc stosowałem dzisiaj tego typu link. No i oczywiście jeśli łowimy z linkiem, no to te ryby mają tutaj pewne pole do manewru w trakcie pobierania przynęty. Te opory w trakcie zasysania przynęty są mniejsze, no i w związku z tym możemy mieć lepszą sygnalizację brania. No i ostatni element zestawu, czyli koszyczek typu open window, to też było dzisiaj bardzo ważne, bo finalnie łowiłem na 50 metrach przy dość mocnym bocznym wietrze. No i żeby zachować odpowiednią precyzję łowienia, użycie tego typu koszyka było dzisiaj naprawdę niezbędne. No i co? Tak to mniej więcej wyglądało. Z jednej strony nie było dzisiaj na filmie jakichś spektakularnych ryb, dużych leszczy. Z drugiej strony wydaje mi się, że film jako taki materiał szkoleniowy, materiał, w którym udało się pokazać jakieś błędy, które się w trakcie wędkowania popełniło, udało się pokazać tok myślowy, który miał prowadzić do tego, żeby te błędy naprawić. No to pod tym względem wydaje mi się, że ten film jest bardzo cenny. No i dla mnie osobiście, jako dla zawodnika, też było bardzo fajne to, że pomimo tego, że te ryby nie były skore do współpracy, to udało się je do tej współpracy przekonać. Tym bardziej, że łowiliśmy tak naprawdę drugi dzień po zejściu lodu tutaj na tym łowisku. No i co? Myślę, że na dzisiaj to tyle. No i standardowo, jeśli podobał Wam się ten film, to zostawcie pod nim lajka. Jeśli macie do niego pytania, no to piszcie o nich śmiało w komentarzach pod tym filmem. Ja na wszystkie te pytania odpowiem. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no to zostawcie na nim suba, tak żeby być na bieżąco z naszymi kolejnymi produkcjami. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!